Przymykam powieki. Tam gdzieś przymykam tych dziwnych kropek. Jestem ja. Tam gdzieś wśród tych dziwnych mnożę się przez samą siebie. Jestem ja. Przymykam powieki i się zastanawiam. Tam gdzieś. Dlaczego wśród tych dziwnych kropek? Dlaczego mam dwie ręce, a nie cztery? Dlaczego mam dwie ręce? Dlaczego co dwie głowy to nie jedna, a my mamy tylko jedną? Przymykam powieki. Tam gdzieś. Dlaczego wciąż wszystko tych dziwnych kropek kółko to samo? Jestem ja. Nieustannie. Dzień, koniec dnia, dzień, koniec dnia, dzień, koniec dnia. Dlaczego co dwie głowy to nie jedna, a my mamy tylko dlaczego wciąż wszystko, a my mamy tylko kółko to samo? Nieustannie wszystko. Dzień, koniec dnia, dzień, koniec dnia, dzień, koniec dnia. Koniec dnia, dzień, koniec dnia, dzień, koniec dnia.
Dlaczego wszystko jest tak bardzo symetryczne, podzielone przez dwa, porówno? Dlaczego wszystko jest tak bardzo symetryczne, podzielone przez dwa, porówno?
A przecież porówno
Jeszcze nigdy się nie sprawdziło. Przecież porówno jeszcze nigdy się nie sprawdziło.
Dokąd idę w czasie snu?
Dlaczego wszystko jest tak bardzo symetryczne, podzielone przez dwa, porówno?
Kiedy moje ciało wygodnie przetacza się przez łóżko.
Idę w czasie snu. A przecież porówno jeszcze nigdy się nie sprawdziło.
Kiedy moje ciało wygodnie przetacza się przez łóżko. Mnożę siebie przez zdarzenia, które nastąpiły i te, które dopiero nastąpią.
Mnożę siebie przez zdarzenia, które kiedy moje ciało te, które dopiero nastąpią.
Zdarzenia, które nastąpiły. Zadowolenie z codzienności nie przychodzi zbyt łatwo. Zadowolenie z codzienności nie przychodzi zbyt łatwo.
Mnożę siebie przez zdarzenia.
Mnożę siebie przez zdarzenia, które nastąpiły Jesteś.
Te, które dopiero nastąpią.
I te, które dopiero nastąpią.
Jesteśmy. Jesteś. Jesteśmy.
Jesteś. Jesteśmy. Mnożę siebie przez zdarzenia, które nastąpiły. Jesteśmy. I te, które dopiero nastąpią.
Jesteś.
Jesteśmy. Zadowolenie z codzienności nie przychodzi zbyt łatwo.
Jesteś. Jesteśmy.
Jestem. Mnożę siebie przez zdarzenia, które nastąpiły. Mnożę siebie przez te, które dopiero nastąpią.
Jesteśmy. Zdarzenia, które nastąpiły.
I te, które dopiero nastąpią.